Witam Was serdecznie po długiej przerwie, przerwie związanej z sytuacją, jaka od roku ma miejsce, czyli sytuacją pandemii. Spowodowała ograniczenia również możliwości funkcjonowania, choćby takiego nagrywania. No dziś w warunkach sanitarnych spotykamy się, możemy kontynuować cykl wywiadów, cykl Otwockie Talk Show. To cykl, który ma za zadanie przede wszystkim poruszać tematy z rozmówcami, tematy związane z miastem, jak i powiatem otwockim. Dzisiaj moim gościem jest pan dyrektor Medycznej Szkoły Policealnej w Otwocku, samorządowiec, działacz społeczny. Panie dyrektorze, jak mógłby pan w kilku zdaniach tak przybliżyć swoją ścieżkę kariery zawodowej, która to spowodowała, że jest pan w Otwocku?
Dzień dobry Państwu, bardzo dziękuję za zaproszenie. Mam nadzieję, że nie zanudzę swoimi wypowiedziami Państwa. Moja kariera zawodowa, no to takie zbyt duże słowo. Ja jestem nauczycielem, dyrektorem szkoły od wielu lat. Zaczęła się bardzo dawno temu, bo jeszcze w poprzednim wieku w Częstochowie, gdzie pracowałem jako <clears throat> pedagog szkolny i nabierałem ludzi do szkoły. Miałem parę sukcesów, potem trafiłem do Wołomina, to z miłości do mojej małżonki się <laughs> przeprowadziłem do Wołomina, gdzie przepracowałem ponad 20 lat. Potem do Ząbek przeniosłem się jako dyrektor szkoły. A ostatnio po zlikwidowaniu gimnazjów szukałem innej alternatywy dla siebie. Nie dlatego, że jestem przyzwyczajony do siedzenia na stołku dyrektora szkoły, tylko jeszcze wydaje mi się, że mam parę pomysłów na funkcjonowanie szkół, oświaty i można to zrobić. Stąd jak czytałem ogłoszenia, dowiedziałem się o takiej szkole w Otwocku, odwiedziłem, zobaczyłem, postanowiłem ją zdobyć. No, w połowicznie się to udało, bo konkursy oczywiście się nie odbywają. <clears throat> Sytuacja jest przedziwna, w związku z tym przez powierzenie obowiązków dyrektora zostałem dyrektorem szkoły w Otwocku o skomplikowanej nazwie, przerabianej wielokrotnie, ale czuję się tutaj dobrze i mam nadzieję, że swoim działaniem przekonam nie tylko nauczycieli, ale i słuchaczy, władze samorządowe do tego, że ta szkoła jest bardzo dobrym graczem edukacyjnym na rynku edukacyjnym i może wiele zmienić i może i namieszać na edukacji.
Panie dyrektorze, medyk, tak potocznie nazywając, tak, przez mieszkańców Otwocka jest przede wszystkim kojarzony z punktu widzenia długiej historii jako liceum pielęgniarstwa, które dawniej mieściło się w budynku Gurewicza. Od 1960 roku, kiedy zaczęła się jakby ta historia tej szkoły, no to jest dość długi czas. Czy mógłby pan te dzieje długiej historii w kilku zdaniach tak przybliżyć jako najważniejsze wydarzenia, które miały miejsce w historii szkoły?
Próbowałem się nauczyć tej historii, bo ona faktycznie jest nieskomplikowana, ale jest bardzo ciekawa.
W 60 roku władze państwowe postanowiły otworzyć taki typ szkoły, ponieważ potrzeby na rynku pielęgniarek były bardzo duże. Okres powojenny spowodował, że niestety nie było takiego szkolnictwa i w 60 roku otworzono w Otwocku taką szkołę. Położenie jej było troszkę przypadkowe, bo puste sanatorium byłego właściciela sanatorium, pana Górewicza, spowodowało, że przejęto ten budynek i do 94 roku tam był internat i szkoła. Ta szkoła też zmieniała różne przedziwne nazwy, bo to było i studium, i zespół szkół, medyczna szkoła policealna, policealne studium. To w różnych momentach historii tej szkoły tak się działo. Położenie było bardzo ciekawe, ponieważ blisko stacji kolejowej, stąd słuchaczki przyjeżdżały z różnych terenów Polski i z Warszawy, bo dojazd był fajny. Niestety brak nakładów inwestycyjnych na tą szkołę spowodował, że w 1994 roku podjęto decyzję o przeprowadzki do nowego budynku. No i tu zaczął się dodatkowy problem, bo mniej więcej za parę lat, bo w 2004 i 2005 roku podjęto decyzję o likwidowaniu szkolnictwa na poziomie średnim pielęgniarek. Stąd szkoły, które miały po 5 oddziałów na każdym podziale, nagle się skończyły. I szkoła zaczęła szukać innych kierunków kształcenia związanych z medycyną, opieką społeczną, kosmetyką, po to, żeby istnieć na rynku edukacyjnym.
Jak mogę tak na tym roku 94 się zatrzymać, wtedy jest ten czas, kiedy Gurewicza budynek szkoła opuściła, przeniosła się do dzielnicy Otwocka Anielin na ulicy Andriolego. Tam również ten budynek został zaadoptowany, znaczy lokalizacja jest piękna, bo to jest w otulinie Mazowieckiego Parku Krajobrazowego, natomiast budynek zaadoptowany. Jaką on ma historię i jak w ogóle sprawdza się jako budynek służący do celów edukacyjnych?
Odkrywamy tą historię wspólnie z pracownikami szkoły. Wiemy, że on powstał w okresie powojennym, był budowany jako sanatorium. Byli uczestnicy tego sanatorium, czyli nawet chodzą po salach. O, tutaj mieszkałam półtora roku. Koleżanka z Radzymina przyjechała, ponieważ to było sanatorium. Niestety <clears throat> czas sanatoriów mijał, w związku z tym postanowiono przerobić to na budynek edukacyjny. Pod nadzorem pracowników szkoły i byłych dyrektorów przerabiano to, adoptowano te pomieszczenia do szkoły. Nie wszystkie pomieszczenia spełniają dzisiejsze normy, bo są niskie, mają wąskie przejścia. Kolejni dyrektorzy starali się to przerabiać i dostosowywać do wymogów edukacyjnych. I taka sama jest moja rola. I odkrywamy, patrzymy, z czego to jest zbudowane, jakie posiada stropy, jaka konstrukcja dachu. Jest to bardzo fajna historia. Próbujemy odtworzyć to ze starych dokumentów. Jak patrzymy na fotografie, jak były oczepiny pielęgniarek, jak pierwsze zastrzyki robiły, to wszystko jest na dokumentach szkoły. Można to wyczytać, jest to wspaniała historia. Chcieliśmy to pokazać w zeszłym roku na 60-lecie szkoły.
Nawet nawiązaliśmy ostatnio kontakt z byłym sanatorium Gurewicza, które jest w tej chwili ośrodkiem również zdrowia i będziemy z nimi współpracować, bo chcemy tam postawić jakąś taką małą tablicę pamiątkową, że tu mieściła się szkoła w latach 60-94. Ale odkrywając historię nowego budynku, odkrywając to wszystko, potrzebujemy wsparcia ludzi i ci ludzie się do nas zgłaszają i jesteśmy w stanie to dokładnie opisać, pokazać na starych dokumentach. I tak jak mówię, chcieliśmy to pokazać w zeszłym roku przy 60-leciu szkoły. Nie udało nam się, bo niestety okres pandemii. Wrócimy do tych uroczystości, nazywając to, nie wiem, 63 czwarte, 61, 62, nie wiemy jak, no może 30 lat w nowym budynku nazwiemy, no nie wiemy jak to jeszcze zrobić, ponieważ nie wiemy jak będzie trwała pandemia, natomiast cały czas sięgamy do historii tej szkoły i patrzymy, jak było to kiedyś uczone. Na korytarzu szkolnym są wystawione wszystkie fotografie, które dotyczą historii, wystawiony sprzęt, którym się medycyna kiedyś posługiwała i to jest fajne, że możemy to sprzedać chyba nowym pokoleniom, jak kiedyś się uczyło.